Witajcie kochani, dzisiaj druga część filmiku z rzeczami, które chciałabym sprzedać, czyli z porządkami w szafie. Ta część, mam nadzieję, że nie będzie taka długa, jak mi się wydaje. I jak zobaczycie, ile mam tych rzeczy, to zrozumiecie, dlaczego nie chciałam wrzucać tych wszystkich rzeczy na szafę, ponieważ spędziłabym chyba tydzień na tym. Więc już bez żadnych wstępów zaczynam. Najpierw od dolnych partii ciała, czyli od spódniczek, spodenek i spodni. Pierwsza spódniczka zwykła, czarna. Ona jest no name i jest to rozmiar XS. Wygląda tak. Druga spódniczka jest z C&A. Rozmiar to jest S, ale jak widzicie, ona się rozciąga i wygląda tak. Kolejna jest z Cropa i jest to rozmiar S. Tutaj jest też taki sznurek, którym możecie sobie tutaj zrobić kokardkę. Kolejna spódniczka wygląda tak. Jest to rozmiar S. Tutaj jak widzicie ma takie różne detale. I z tyłu prezentuje się tak. Jeżeli będziecie chciały dokładniejsze wymiary, to piszcie mi wiadomości prywatnej. Kolejna spódniczka jest z Cropa. Jest to rozmiar XS i jak widzicie, to jest to taka bananowy, żółty. I ona jest troszeczkę już dłuższa. Z przodu prezentuje się tak i z tyłu tak. Kolejna spódniczka, także z Cropa. Jest to rozmiar XS. Tym razem jest to taka jeansowa, denimowa spódniczka w takim ciemnym kolorze. I to już wszystko, jeżeli chodzi o takie krótsze rzeczy. Teraz pokażę Wam 4 pary leginsów, które mam do sprzedania. Pierwsze są z Pimki. Jest to rozmiar S. Są to takie zwykłe, klasyczne, czarne, tak, czarne, jasne. Szare, jasny, szary kolor. Długie, no klasyczne, zwykłe leginsy. Kolejne są z Primarka i one są w rozmiarze 36 i one są w takim kolorze musztardowym. Też długie, zwykłe.
Następne są z C&A w rozmiarze XS. I to są takie panterkowe, nie wiem, czy to jest panterka, nie wiem, w takim, to jest czarno-szaro-biały kolor. I one tutaj na końcach mają takie zatrzaski, nie wiem, czy je zobaczycie. Zobaczycie. I one także są długie. I ostatnie takie troszeczkę bardziej na zimę. Także z Primarka w rozmiarze 36. One są takie, no, rozciągające się. Także długie, trochę wyglądają jak kalesony, ale bardzo fajnie wyglądają. Ja je miałam niestety tylko raz, ponieważ mam już jedne takie swoje ulubione grube leginsy, takie właśnie też we wzorze kalesonów, które bardzo lubię i po prostu niepotrzebne mi są dwie pary. To wszystko, jeżeli chodzi o dolne partie ciała. Teraz Wam pokażę koszulki. Zacznę od takich zwykłych, prostych koszulek. Pierwszą z nich jest koszulka z Reserved w rozmiarze S. I to jest taka koszulka. Jest to kolor taki limonkowa zieleń. Tutaj ma takie guziczki, które się nie rozpinają. Nie, rozpinają się. Więc możecie sobie rozpiąć. I ona wygląda tak. Tutaj z tyłu ma taką bokserkę. Kolejna jest z Cropa i jest to rozmiar XS. W takie falbanki. A z tyłu jest zwykła gładka. Kolejne dwie bluzki są takie same, tylko różni je kolor i rozmiar. One są z FNF, czyli z tego sklepu, z tej kolekcji, która jest dostępna w Tesco. I różowa jest w rozmiarze 38, natomiast ta fioletowa jest w rozmiarze 36. I to są takie zwykłe bokserki. Obie wyglądają tak samo. Następna jest to koszulka z Orseya w rozmiarze XS. I ona jest w takim pięknym niebieskim kolorze. Kolejna bluzka jest z Reserved i jest to rozmiar bodajże XS. Niestety nie wiem, ponieważ mam tutaj ucięte. Ale to jest taka, jak widzicie, bluzka bez ramionczek. Marszczona tutaj na bokach. To jest tył. Przepraszam, że tak muszę ciąć, ale co chwilę światło mi się rusza i wtedy muszę przerywać, ponieważ jestem wtedy strasznie naświetlona. I już kolejna bluzka jest z Kapala, jeszcze z metką. Jest to rozmiar, jak widzicie, XS. I to jest taka trochę dłuższa bluzka.
To jest taka jakby tunika, taka na ramionczkach. Kolejna z Cropa w rozmiarze XS, która prezentuje się tak. Ona też jest dłuższa, czyli to można powiedzieć, że to jest taka tunika. I ona już jest takiego cieplejszego materiału, jak możecie zobaczyć. I z tyłu jest wycięta w bokserkę. Kolejna jest z House'a w rozmiarze XS. Także bokserka. Kolejna jest z C&A w rozmiarze S. To jest taka bluzka. Też troszeczkę dłuższa i z tyłu ma inny motyw i także jest bokserką. Kolejna zwykła, klasyczna bluzka z Pimki w rozmiarze S i to jest fioletowa bokserka. Kolejna z Cropa w rozmiarze XS, także bokserka, tylko tym razem w taki deseń. Następna z New Yorkera w rozmiarze XS. To już nie jest bokserka, jak możecie zobaczyć. To jest przód i tył. I ostatni, nie, jeszcze nie ostatnia, kolejna jest z Cubusa w rozmiarze XS. Czerwona bokserka i tutaj na przodzie ma takie guziczki. I kolejna z Cropa w rozmiarze XS, ta już jest taka bardziej sportowa, na luzie. I z tyłu wygląda tak. Ona już jest taka dosyć luźna, nie jest obcisła na pewno. Kolejna bluzka jest z New Yorkera w rozmiarze S, zwykła brązowa. I teraz już przechodzimy do takich bardziej ubranych bluzek, czyli takich bluzek na krótki rękaw. Pierwsza, to są, jeżeli będzie jakaś firma, to po prostu będę Wam mówić, ponieważ dużo mam takich bezfirmowych. Pierwsza jest tutaj z takim Tweetim i podejrzewam, że jest to rozmiar S. Wszystkie ja nosiłam, więc jeżeli wiecie, jakie inne rozmiary są, czyli widzicie, że praktycznie wszystkie są S, XS, to po prostu one wszystkie na mnie pasują, dlatego możecie tak ocenić, czy będą na Was dobre, czy nie. Kolejna jest z Orseya. Ona jest w rozmiarze XS i ona tutaj ma bufki, takie bardzo delikatne i dziewczynkę tutaj z kokardką.
Tu jest coś brudnego. A nie. Oczywiście wszystko będzie czyste, bo oczywiście jeszcze to wypiorę wszystko. Kolejna bluzka również bez nazwy, bez firmy. I to jest taka niebieska z takim pieskiem. Kolejna jest z New Yorkera. Ona jest w rozmiarze XS. Jest to taka bluzeczka z taką księżniczką. Nie, to jest chyba wróżka. Z wróżką. I z tyłu tutaj też ma jeszcze gwiazdki. Kolejna także z New Yorkera w rozmiarze XS. I ona wygląda tak. Jest tu napis Make Me Crazy. Zwykła bluzka na krótki. Kolejna jest z firmy Queen. I jest to rozmiar S. I ona wygląda tak. Serduszko z napisem Queen. I tutaj ona ma takie... Może Wam pokażę. Tak, tu jest gumeczka. Kolejna bluzka także jest z New Yorkera. Jest to rozmiar XS. Jest to taka bluzeczka żółta z napisem Say Cheese i taka małpka. Następna jest C&A i ona jest w rozmiarze... Nie ma podanego rozmiaru, ale przypuszczam, że jest to SK. I ona wygląda tak. Kolejna także skąd? C&A i jest to rozmiar S. Z takim duszkiem. Ona jest już taka luźniejsza, nie jest taka obcisła jak reszta. Kolejna jest z Orseya i ona jest w rozmiarze S. I to już jest taka bardziej, powiedziałabym, tunika. Luźna oczywiście. I tutaj możecie zobaczyć ten design, wzorek. Nie, to nie jest wzorek. I z tyłu też ma taką dziewczynkę. I tu jest napisane Thank God I'm a woman. Kolejna jest z House'a. Rozmiar S. I ona wygląda tak. Jak widzicie, tutaj jest taki efekt ombre, czyli tutaj bardzo jasny i tutaj przechodzi w taki ciemniejszy, zielony. Następna bluzka jest z New Yorkera, tak? Tak, z New Yorkera i jest to rozmiar XS i ona wygląda tak. Kiedyś byłam blondynką, więc wtedy taką bluzkę <laughs> mogłam nosić. I kolejna jest jeszcze z metką z firmy Cash Cash. Wygląda tak.
Tutaj ma taki detal. Nie wiem, tutaj takie właśnie ma ściągane. Kolejna jest z firmy Modo i jest to rozmiar... Oj, upadła mi. Jest to rozmiar XS i ona wygląda tak. Tutaj jak widzicie ma taką bardziej dekolt wódkę. I z tyłu jest zwykła różowa. Kolejna bluzka też jest z jakiejś sieciówki. Niestety nie wiem, ponieważ mam obciętą mam tą metkę. I ona z przodu wygląda tak. To jest też taka dłuższa tunika. Ja ją nosiłam kiedyś, jak byłam nad morzem. I z tyłu, jak widzicie, jest taka mocno wycięta. Kolejna jest z House'a i jest to rozmiar XS. To jest, jak widzicie, tutaj ma zapinane. Oczywiście to możecie zapiąć. I to jest taki ażurkowy motyw. I jest na krótki. Zaraz mi tu wszystko spadnie. Kolejna jest z Orseya w rozmiarze S. I to jest już taka troszeczkę bardziej prześwitująca i luźna bluzka, która wygląda tak. Jak widzicie, prześwituje delikatnie. Kolejna, też z firmy bez nazwy. I to jest taka bluzka. Ona jest z takiego samego materiału jak ta z Tweetim i z tym wcześniejszym pieskiem, taka błękitna. Kolejna jest z Trolla w rozmiarze XS. Z przodu bluzka wygląda tak. Natomiast z tyłu tak. Kolejna jest z Pimki i ona jest w rozmiarze, już Wam mówię, S. I to jest taka bluzka. Też jak widzicie taka dosyć prześwitująca, chociaż jeżeli ubierzecie stanik, to nie będzie go widać. Tutaj ma ściągacze na bokach. Kolejna bluzka jest z Cropa i jest to rozmiar XS i ona wygląda tak. I tutaj z tyłu jeszcze ma takie coś, takie aparaciki. Już mnie ręce bolą. Kolejna jest z H&M-u i jest to rozmiar XS i to też jest taka luźna, oversize bluzka w dwóch kolorach.
Kolejna, również z H&M-u, rozmiar XS. I ona wygląda tak. To jest taki łososiowo-różowy kolor. Ona jest dosyć krótka, jak widzicie. Kolejny, o, tu jeszcze się trafiła jakaś zwykła bokserka z nie wiem jakiego sklepu i to jest rozmiar S, M. I tu ma coś takiego. Kolejna jest z Cropa. Czuję, że ten filmik to będzie jakaś masakra. XS rozmiar. I to jest taka na szyję. Z pieskami, czy to kotki, nie wiem co to jest. Też dosyć krótka. Następna jest też z nie wiem jakiego sklepu. I ona wygląda tak. Tu ma takie falbanki. I wygląda tak. Z tyłu wygląda następująco. Kolejna bluzka jest z Modo w rozmiarze S i to jest też znowu zwykła bokserka zielona. Krótka. Następna jest również z nie wiem jakiego sklepu. I ona jest bez ramionczek i wygląda tak. Tutaj na końcu jest gumka i z tyłu wygląda tak. Kolejna bluzka. A to już chyba Wam pokazywałam. Tak, pokazywałam Wam ją. I ostatnia, chyba że znowu coś mi się zagubiło, jest bluzka z New Yorkera. I ona wygląda tak. Jest to rozmiar XS. Tutaj jest też taki ściągacz. Aha, i z tyłu wygląda tak. Tutaj jest oczywiście takie szarfy. Nie wiem, jak to inaczej nazwać, które tutaj zawiązujemy. I ostatnia bluzka. Tak mi się wydaje. A nie, jeszcze nie ostatnia. Ale to już teraz Wam pokażę. Jest to taka koszulowa w rozmiarze M. Zwykła koszulowa koszula na długi rękaw. I ona jest taka, jak widzicie, troszeczkę ze streczem, ponieważ tak lekko się rozciąga. I chyba już ostatnia bluzka. Jest to bluzka z Cropa w rozmiarze XS. I ona wygląda tak. Przód, tył i tutaj boki, jak widzicie, są puste. I to już, kochani, chyba wszystko, jeżeli chodzi o ciuchy. Teraz jeszcze pokażę Wam dwie pary okularów, które chciałabym również sprzedać. Pierwsze to są takie. One są albo z House'a, albo z New Yorkera, już nie pamiętam. Tutaj ma... To one nie są... O, już możecie teraz dokładnie zobaczyć ten wzorek, który jest. I drugie, one są z H&M-u. I one wyglądają tak.
I już trzy ostatnie rzeczy. Pierwsza bluzeczka jest to z Orseya w rozmiarze S. Jest to taka bluzka na ramionczkach. Tutaj ma takie warkocze dwa. Z tyłu prezentuje się tak. Kolejny, nie wiem jak to nazwać, narzutka. Taka, to ona jest z Siennej i ona jest w rozmiarze XS. Jak widzicie, ona jest na długi rękaw, ale tutaj jest krótka. Z tyłu prezentuje się tak, tutaj ma taki, nie wiem jak to nazwać, kołnierz taki dłuższy. I ona jest oczywiście na zamek. I ostatnia jest to taka bluzeczka cienka z H&M-u w rozmiarze 34. Ona jest na długi rękaw i to jest taka bardzo długa tunika. Ona mi sięga, już Wam powiem dokąd. Ona mi sięga centralnie przed kolana. I jak widzicie, ona troszeczkę prześwituje. No i tak się prezentuje. Więc jeżeli jeszcze jesteście jakimiś rzeczami zainteresowani, to proszę piszcie do mnie w wiadomościach prywatnych. Jeżeli też chcecie jakieś dokładniejsze wymiary, to też piszcie w wiadomościach prywatnych. Mam nadzieję, że ten filmik nie był za długi i że wszystkie dotrwałyście do końca. Myślę, że taki jeszcze filmik pojawi się pod koniec września, ponieważ wtedy będę się pakować już na studia i pewnie jeszcze coś znowu znajdę na sprzedaż, ponieważ nie chcę tych rzeczy wyrzucać, ponieważ one naprawdę nie są w złym stanie. Te, które były w złym stanie, to po prostu wyrzuciłam, a te, no ja wiem, ja mam bardzo dużo rzeczy i ja tych rzeczy nie noszę, ponieważ jak mam jakąś jedną ulubioną rzecz, to mogę w niej chodzić non-stop, a inne po prostu leżą. Także zapraszam do zakupu i do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się, buziaki, pa!